Siemanko, ostatnio Ukidi pokazał swój zmgławiacz zrobiony z dmuchawy spalinowej i tak stwierdziłem, że w sumie takie coś bardzo by mi się przydało, choć stwierdziłem, że nie będę inwestował w zakup dmuchawy spalinówki, skoro mam akumulatorową. I jestem już po powiedzmy kilku opryskach. Wydaje mi się, że to jest naprawdę fajne rozwiązanie, zwłaszcza jeśli chcemy stosować opryski ekologiczne. Już mówię dlaczego. Taka dmuchawa kosztowała mnie czterdzieści złotych. Akumulator jest akurat dopasowany od Parkside'a, który używam do wkrętarek. Natomiast tutaj mamy założoną po prostu kawałek rury P C V-ki zagrzanej nad, no, nad palnikiem, nałożonej tutaj zamiast tej oryginalnej, nazwijmy to ssawki, chociaż to jest dmuchawka. Nawiercony otwór od boku, wsadzona krótka dysza od yy, spryskiwacza ciśnieniowego. Można ją łatwo wypiąć tutaj odkręcając yy, tą rączkę, czy tutaj, i po prostu założyć zwykłą, zwykły, yy, zwykłą dyszę. Natomiast yy, nie trzeba kupować drugiego spryskiwacza, można wykorzystać ten, co jest w domu. I całość mniej więcej na środku jest zamontowana tutaj w tej rurce. Akurat w moim przypadku tak yy, troszkę po chamsku i, i druciarsko związane drutem, ale trzyma się sztywno, taśmą jest sklejone i naprawdę jest to bardzo mocno zamocowane. Całość polega na tym, że teraz nie mogę dopasować, jak to było założone. O. Całość polega na tym, że sam opryskiwacz działa powiedzmy dobrze, kiedy nakierujemy strumień yy, wylatujący z niego yy, bezpośrednio na obszar, który chcemy spryskać. To będzie dobrze widoczne, ale skierujemy sobie teraz kamerą na te beczki. Spryskiwacz jest yy, napompowany, tak to <laughs> nazwijmy, i uruchamiamy oprysk. Jak widzimy, za daleko to nigdzie nie leci. Natomiast w momencie włączenia dmuchawy zasięg zwiększa nam się, no powiedzmy, z trzydziestu do czterdziestu centymetrów na jakieś trzy metry. Beczka jest cała mokra. Nie wiem, czy to będzie widoczne, ale myślę, że tak. Jest bardzo ładnie opryskana. I całość jest bardzo fajnie działa w momencie, kiedy chcemy zrobić jakiś oprysk ekologiczny. No i wiadomo, zależy nam, żeby pokryć jak najbardziej dokładnie tą roślinę. I tutaj nie mam na myśli oczywiście pomidorów czy ziemniaków. Ja bardziej e, chciałbym uderzyć z tym w kierunku na przykład drzewek owocowych, które mają już teraz po cztery metry i oprysk jest dosyć e, uciążliwy. Jeśli robimy oprysk za pomocą takiej dmuchawy, tutaj pokażę, Wszystko się rusza, liście się obracają, no, no tak jak na wietrze, tak? Latają we wszystkie strony jak latawiec, dzięki czemu są pokryte z każdej strony tym opryskiem. I myślę, że to będzie klucz, jeśli chodzi, no klucz do sukcesu, jeśli chodzi o opryski ekologiczne na moich drzewkach owocowych, bo no, przyznam szczerze, no w tym roku opryskanie takich czereśni to już była tragedia, bo musiałem spędzić bardzo dużo czasu, a i tak w momencie, kiedy kończyłem opryskiwanie i wchodziłem na drabinę, żeby sprawdzić, czy tam no, wszystko jest, powiedzmy, mokre, no te, te spodnie liście, gdzie no wiadomo, mszyca żeruje, praktycznie były suchutkie, nie dało rady tego pryskać. Teraz, kiedy podejdę tam bliżej może, z odległości metra półtora naprawdę intensywnie ten oprysk będzie no, nakładany, bym powiedział, na te drzewka. I to jest chyba najlepsza opcja, jeśli chodzi o to, aby spróbować po prostu tak dosyć, powiedzmy, już nie chcę powiedzieć profesjonalnie, ale tak, żeby tak dokładnie podejść do tych opryskiwa- do tego opryskiwania tych drzewek właśnie za pomocą takiego opryskiwacza ręcznego w, z dmuchawką, a nie samo takie pryskanie sobie na wysięgniku gdzieś tam z góry i tylko pokrywanie tych liści z wierzchu. Myślę, że warto to przetestować na przyszły rok. Przy okazji dłubię sobie tutaj, skończyłem daszek w klatce dla przepiórek. Jeszcze tutaj ta taca wychwytowa na odchody będzie obita jakimś gumoleum albo czymś, nie wiem do końca. Zaraz zobaczę, co mam. Wiem, że gumoleum na pewno na mnie czeka u babci. Natomiast no, jakąś tam folię to mam też i tu w domu. No i co? No i to by było chyba na tyle, jeśli chodzi. O, księżniczka. Przepraszam. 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 O, a tutaj natomiast dzisiaj pół dnia walczyłem. Zostało zmniejszone oczko. Po płotku tego tak bardzo nie widać, bo płotek przyciąłem, ale musiałem niestety troszkę poszukać tych dziur folii. Dwie znalazłem, ale to raczej nie przez to uciekała woda, więc postanowiłem po prostu przesunąć cały brzeg i prawdopodobnie czeka mnie jeszcze podobny zabieg z tej strony.
No jest mniejsze, znacznie mniejsze, ale przynajmniej jest szansa, że teraz ta woda będzie się utrzymywała na jakimś stałym poziomie. No i cóż, myślę, że na koniec tego roku albo przyszłego będzie mnie czekać no, modernizacja i przebudowa tego oczka. Na razie zostawię to tak jak jest. Wysiałem tu troszkę trawki, muszę kupić jakiś worek ziemi i troszkę rozsypać, wyrównać. Natomiast no to już dopiero gdzieś tam za jakiś czas. Palenisko jest bardzo intensywnie używane ostatnio. Dokupiłem sobie płytę taką do burgerów i powiem szczerze, no żaden grill nie może się równać. Nie może się równać żaden grill z takim właśnie paleniskiem i płytą. Dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiaj, opryskiwacze i inne takie. Ja tutaj jeszcze biorę się za jakieś ogarnianie, podwiązywanie. I żegnam się. Cześć, na razie.